Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, taki świąteczny vlog. Yy, troszeczkę będzie prezentów. Tak, Nelcia? Tak? No nie wstydź się. My właśnie wróciliśmy z kościółka, także Nikola się bierze za granie tutaj, słuchajcie.
Hej!
<laughs> Hej! Co będziesz grała?
Będziemy grać razem po odcinku.
Po odcineczku. Tak, będziemy dzisiaj grać. Nelcia sobie już pójdzie spać, bo już była taka zmęczona.
Będziemy otwierać prezenty.
Trochę pootwieramy prezentów, tak? Nelcia, co dostałaś? Tak, pokażemy. Między innymi. Dobra, siadamy, kochani, i już oglądamy, co Nelcia tutaj dostała. Słuchajcie, pierwszy prezent to jest samochodzik. Tutaj oczywiście jeszcze nie wzięliśmy <laughs> wszystkiego od babci, bo wczoraj jak byliśmy, to już późno było i, i yy, nie wzięliśmy wszystkiego. Także taki samochodzik Nelcia dostała. Pierwszą rzecz. E, ona naprawdę, słuchajcie, na tym samochodziku to cały czas praktycznie jeździ. Nelcia już idzie spać. No idzie jeszcze spanka. No masz samochodzik, tak. No słuchajcie, no odcineczek będzie chyba bardzo szybki, bo Nelcia już zasypia. A musicie się tu, tu trzymać. Słuchajcie, dostała jeszcze tutaj taki tablet.
Rybka.
I powiem wam, że fajny ten tablet, bo on tutaj wszystko...
Żabka. Auto.
Nelcia, widzisz? Jaki fajny? Zobacz. Yy, z firmy Fisher Price. I tutaj mamy kilka poziomów.
Poziom trzeci. Pobawimy się w naśladowanie.
Naśladowanie. O, autko. Widzisz? Słonik.
Zatupiesz jak słoń?
Mm, jak słonik.
Umiesz,
Następna, słuchajcie, mam taką książeczkę.
umiesz galopować jak zebra?
I książeczka też jest bardzo fajna.
Pora na muzykę.
Zobaczcie, otwiera się domek. Yy, I tutaj się kryje autko. Na przykład przy, przy pierwszym tutaj mamy, to tu się skrył, to też mamy dziewczynkę. Tak, Nelcia. Tak, jest książeczka. I tam dziewczynka się skryła. Jeszcze mamy tutaj taką książeczkę. O, oczywiście słodkości. A tutaj jest jakiś, zobaczcie, smoczek, ty, piesek. Nelcia. Smoczek, piesek. Chcesz takiego smoczka? Pieska? A tutaj zobaczcie, mamy taką fajną książeczkę, że pogłaszczemy kotka na przykład. <laughs> Też Nelcia, kotek jest. Miał. Następną książeczkę. O, piesek. Zobaczcie, można poruszać pieskiem. Cześć! Jestem piesek. Cześć! <laughs> Nelcia już z dydem, bo idzie A A zaraz.
Cztery.
Ale fajnie. No, książeczka bardzo fajna, naprawdę taka inna. I ten piesek cały czas jest na każdym obrazku. I koniec.
Dobrze, to będzie tyle. I słuchajcie, tak, to mamy to, to wam pokazałam, tu mamy jeszcze coś takiego. Nelcia, te prezenty. A, te tablice, właśnie tablice są bardzo fajne. Nelcia miała tak, takim, taką mniejszą ostatnio.
To jest fajne, nie wiem czemu.
E, a teraz ma taką porządniejszą. Także fajnie. Można rysować, widzę, że są też e, takie odciski.
Nelcia książeczkę czyta.
Można... Nelcia czyta książeczkę, tak, Nelcia? A tu jeszcze prezent, słuchajcie, Nikoli. A i jeszcze tutaj dla Neli było coś takiego.
Ej, to jest mega straszne.
Tutaj mamy taką sukienkę. Miki. Fajna. Krateczka na dole.
To nie wiem, naprawdę, to jak ładnie.
Bardzo fajna. E, I co my jeszcze tu mamy, Nelcia? Piżamka. Jest piżamka. O, piżamka jest coś takiego. Cieplucha. Także akurat na teraz można zakładać. Fajna. I tutaj mamy jeszcze takie spodenki. Spodenki są na dziewięćdziesiąt dwa. Czyli fajnie, że takie większe. Też w Miki. A również tutaj mamy z Miki do kompleciku taką bluzeczkę. O, Nelcia już poszła A A. Z pieskiem, tak? Idziesz A A? I tutaj jeszcze mamy, słuchajcie, jakieś słodkości, a jeszcze spodenki takie. Także takie prezenty dostała Nelcia. Tutaj skarpetki jeszcze jedno było, tylko że ja już wyciągłam jedną parę. Mm, mamy taki pociąg. O, fajny ten pociąg. I jakieś tam słodkości resztę. E, I co my jeszcze tutaj mamy, słuchajcie. Tu mamy taką bluzeczkę. Ja wam tak dzisiaj, widzicie, nie ma czasu, kiedy nawet nagrać. Także tak na szybko wam pokażę. Świnkę Peppę. Tu mamy jeszcze, słuchajcie, taką zabaweczkę. O, hello! I ona, zobaczcie, tak sobie. Aha, taka małpka. I jakieś tam odgłosy wydaje, słuchajcie. Także jeszcze nie patrzyliśmy na tych zabawek tak dokładnie. Ale tutaj widzimy, że może od, od malutkiego. No już, Nelcia. Już mama bierze. A, ta zabaweczka jest bardzo fajna. O. I ona tak się kręci. Prawda, Nela? No to są twoje zabaweczki, tak. I tutaj też jakieś słodkości. Także też jakieś słodkości. Także kochani, tyle.
A Nikola jeszcze tutaj patrzy.
Już mam czwartą. Wszystkie zrozumiałam i już jestem przy czwartej.
Tak?
Wszystkie się nauczę na pamięć i później wam wytłumaczę.
Okej, ale wiesz co? Kochani, Nelcia do, dorwała się do swoich słodyczy, ale zobaczcie, jaki fajny smoczek piesek. Ja teraz, Nelcia, co jesz? Nie, papierek nie jemy. Otworzy tata. Tata otworzy.
No daj, tata otworzy. Tu zobacz jeszcze jaka fajna.
O, no właśnie pokazywałam to chyba y, już, ale nie wiem.
Tata otworzy, no daj.
O, już jest ubrana, słuchajcie, w ten komplecik, co wam pokazywałam.
Brudny oczywiście.
No bo jadła jogurcik. Tak, Nelcia, jogurcik jadłam.
<laughs>
I pełno słodyczy, słuchajcie.
Ale już zjadła ładnie, to może teraz słodycze.
Tak, także w nagrodę mogę jej, możemy jej oczywiście dać coś słodkiego. Tak? Nelcia, dobra czekoladka. Troszeczkę czekoladki też trzeba dziecku. Nie można zabraniać. Także, a tutaj mam taki samochodzik, słuchajcie, świąteczny i tam skryją się jakieś Mikołaje. A to co to takie fajne?
A tak to jest kotek taki.
Słuchajcie, taki kot. No, Nelci się też podoba, tak?
Proszę.
Okej. I ten tablecik już też jest y, uruchomiony. Sobie tak Nelcia.
Yy, odłączyłem.
O, odłączyłaś. Aha, bo on się tam z tyłu wyłącza.
O, i tu jest pierwszy poziom teraz.
Poziom pierwszy.
Poziom pierwszy.
Pobawimy się auto.
Banan.
Banan. Pora na cytryna.
Cytryna. I
I poziom
Pora na
muzyczka.
drugi.
piosenkę.
Aha, i muzyczka.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L,
Są trzy poziomy, tak? Nauki, pewnie zabawy.
Jak tańczy.
O, Nelcia tańczy.
A to jest lizak czekoladka?
Tak, lizak czekoladka. Musimy patrzeć, żeby się nie ułamał za bardzo. Nelci. Niam, niam.
Kotek jaki nygusek.
Dobrze. A gdzie kotek? O, jest kotek. Kotek Nygusek. A tu jeszcze prezenty, które nie zostały do końca rozpakowane, prawda, Nelcia?
Mm.
Dobrze. Słuchajcie, kochani, na tyle, co zostało z naszego domku piernikowego. Także już a, dach jest zjedzony i tu wejście zostało rozbite. Także tak wygląda nasz domek.